Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kamila Pendyk, jestem dyrektorką Departamentu Czystego Powietrza w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i przedstawię Państwu główne założenia programu Czyste Powietrze. trzydziestego pierwszego marca rusza nabór nowej odsłony programu z nowymi, jasnymi zasadami, stabilnym źródłem finansowania i z nakierunkowaniem na najbardziej potrzebujących beneficjentów. Po zatrzymaniu naboru w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęliśmy gruntowną reformę programu. Uszczelniliśmy zasady, szczególnie w najwyższym poziomie dofinansowania dla najuboższych. Ukierunkowaliśmy się na efektywność energetyczną budynków. Pojawiły się dodatkowe wymagania dotyczące standardów. Pozyskaliśmy nowe źródło finansowania. Zadbaliśmy o konsultacje. W naszych konsultacjach udział wzięło ponad dwieście przedstawicieli N G O sów, samorządów, administracji, banków, wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i wprowadziliśmy system operatorów. Postawiliśmy sobie za cel dwóch i pół miliona budynków z wymienionym kopciuchem i poprawioną efektywnością energetyczną. Pozyskaliśmy dziesięć miliardów z Funduszu Modernizacyjnego i wydłużyliśmy okres realizacji programu do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, przy czym podpisywanie umów z beneficjentami do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego, a wydatkowanie środków przez wojewódzkie fundusze do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Kto może skorzystać z dofinansowania? Właściciel, współwłaściciel budynku, lokalu mieszkalnego, który nie jest beneficjentem programu w związku z realizacją przedsięwzięcia w innym budynku lub lokalu mieszkalnym na podstawie wniosku o dofinansowanie złożonego w naborze do, od dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i od minimum trzech lat ma prawo własności budynku, lokalu, z wyjątkiem spadku. Ważne, co nowego się pojawiło, beneficjent w związku małżeńskim nie prowadzi jednoosobowego gospodarstwa domowego.
Progi dochodowe zmieniają się na korzyść beneficjenta. Podzieliliśmy je na trzy poziomy. W poziomie podstawowym sto trzydzieści pięć tysięcy złotych rocznie, w poziomie podwyższonym dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt w gospodarstwie wieloosobowym, trzy tysiące sto pięćdziesiąt w gospodarstwie jednoosobowym, czy w poziomie najwyższym tysiąc trzysta w wieloosobowym, tysiąc osiemset w gospodarstwie jednoosobowym lub ustalone prawo do zasiłku stałego, okresowego, rodzinnego lub specjalnego zasiłku opiekun-, opiekuńczego i roczny przychód z tytułu prowadzenia pozarolniczej działalności gospodarczej, w takim przypadku maksymalna dwunastokrotność kwoty minimalnego wynagrodzenia za pracę. Rodzaje przedsięwzięć podzieliliśmy na trzy grupy budynków. Jeżeli budynek zużywa poniżej osiemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok, można wymienić tylko źródło ciepła. W przypadku, jeżeli budynek zużywa od osiemdziesięciu do stu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok, tylko źródło ciepła lub tylko to termomodernizacja, jeśli jest już efektywne źródło ciepła, lub źródło ciepła i termomodernizacja. I ostatni rodzaj, jeżeli budynek zużywa powyżej stu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok, tylko termomodernizacja, jeśli jest efektywne źródło ciepła, lub i źródło ciepła, i termomodernizacja. Na koniec przedsięwzięcia obowiązkowe świadectwo charakterystyki energetycznej musi wykazać obniżenie wskaźnika początkowego o czterdzieści procent i nie więcej niż sto czterdzieści kilowatogodzin na metr kwadrat na rok. Świadectwo charakterystyki, które po realizacji przedsięwzięcia powstaje, jest jednym z dwóch obowiązkowych dokumentów, które się pojawiły. Pierwszym jest audyt energetyczny, który musi zostać zrealizowany przed realizacją. Intensywność dofinansowania podzieliliśmy w trzech grupach. Podstawowy, dotacja do czterdziestu procent, podwyższony do siedemdziesięciu procent i w najwyższym do stu procent.
Wprowadzamy również ograniczenie zawyżania kosztów. Przywróciliśmy maksymalne kwoty dotacji jednostkowych dla ocieplenia przegród, stolarki okiennej i drzwiowej i bram garażowych. Trochę praktyki. Pierwsza tabela przedstawia maksymalne kwoty dotacji w poszczególnych poziomach dofinansowania zależne od rodzaju przedsięwzięcia wyliczenia z gruntowno, z gruntową pompą ciepła. I tutaj, jeżeli budynek zużywa powyżej stu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok, w najwyższym poziomie dofinansowanie może wynieść nawet sto siedemdziesiąt tysięcy sto złotych. W drugiej tabeli maksymalne kwoty dotacji w poszczególnych poziomach dofinansowania zależne od rodzaju przedsięwzięcia wyliczenia z pompą ciepła powietrze-woda o podwyższonej klasie efektywności energetycznej. Jeżeli budynek zużywa powyżej stu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok, w najwyższym poziomie dofinansowanie może wynieść nawet sto czterdzieści tysięcy trzysta złotych. W załączniku drugim do programu przedstawiamy Państwu ceny jednostkowe na metr kwadrat danej przegrody. Czy to ocieplenia stropów poddaszy, czy podłóg, ścian, stolarki okiennej, drzwiowej, czy bram garażowych lub wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła. Kluczowe warunki dofinansowania. Prefinansowanie do trzydziestu pięciu procent tylko przez operatora. Najwyższy poziom dofinansowania tylko przez operatora. Obecnie są to gminy i y, y, wojewódzkie fundusze ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Podwyższony poziom dofinansowania opcjonalnie przez operatora. Inwestycja dofinansowana w budynkach, które uzyskały pozwolenie na budowę do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jedno dofinansowanie na jeden budynek i beneficjentem można być tylko jeden raz. Co z tymi, którzy nie zdążyli? Wstrzymując przyjmowanie nowych wniosków dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nie zapomnieliśmy o tych, którzy nie zdążyli złożyć swoich wniosków o dotacje, ponieśli część lub całość kosztów inwestycji. Dla takich osób przewidzieliśmy okres przejściowy.
Od uruchomienia nowego naboru, czyli od trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przez cztery miesiące można uzyskać dotację na koszty kwalifikowane poniesione od dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przy czym wnioski te muszą być zgodne z nowym programem. Wprowadziliśmy kilka odstępstw od nowych zasad. I na koniec często pojawiające się pytanie o kotły gazowe w programie Czyste Powietrze. W nowym Czystym Powietrzu nie ma możliwości dofinansowania kotłów gazowych ze względu na obowiązujące unijne regulacje prawne. Ale wymiana kopciuchów jest pilniejsza, dlatego pracujemy nad komponentem programu dotyczącym dofinansowania kotłów gazowych i planujemy wznowienie naboru dotyczącego kotłów. Będą to dotacje dla tych, którzy kupili i zamontowali kocioł gazowy do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szanowni Państwo, z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję. Teraz zapraszam Panią Aleksandrę Czarnecką, która opowie Państwu o roli operatora w kontekście zapisów porozumienia. Dziękuję bardzo.